Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym odcinku Ori and the Blind Forest. No i mnie ciapnął pieprzony przeciwnik. A powracamy sobie. Wybaczcie, że przez parę dni tego Oriego nie było, ale po prostu nie miałem chwili na nagrywanie w tym tygodniu, dlatego do tego w ogóle nagrywania tutaj siadam... Kurde, no siadam dopiero w weekend. Jest... Ała! Co za gnidy, Jezus Maria, jak oni mnie tutaj biją, życia potrzebuję. Uff, aż się normalnie zmęczyłem. A siadam dopiero w weekend, dopiero teraz mam wolną chwilę, żeby sobie przysiąść do nagrywania. Wiecie, dużo rzeczy, ciężka praca youtubera i tak dalej. To jest chyba experience, a to jest życie. A gdzieś zeskoczyłem, tutaj zeskoczyłem w te takie dziwaczne korytarze tutaj na dół i idę przed siebie, ponieważ innego wyjścia nie mam. Nie dałem rady wyskoczyć na górę z powrotem. O, tutaj się jakieś ciekawe rzeczy dzieją. Kiedy była wściekła i zabijała, tylko o co chodzi? <clears throat> Światło drzewa dusz żyje w nas wszystkich. On jest powodem, dla którego jesteśmy żywi. On jest powodem, dla którego urośliśmy. Kiedy chcieliśmy cię znaleźć wiele, wiele lat temu, zostaliśmy zaatakowani, zranieni i zabici przez naszego wroga. Teraz te pradawne drzewa są wszystkim, co po nas zostało. Podejdź bliżej i poczuj światło Fil, duszy wewnątrz niego, niej. No zaabsorbujmy światło, co to zrobi? Wow. Wall jump, okej. Toward the wall, continuously. O, mogę teraz się wspinać po ścianach. O, może być przydatne. O, jakie fajne! Mogę sobie po ścianach teraz skakiwać. O, dobra, fajnie. Znalazłem kolejnego Energy Cella. Mogę mieć teraz przy sobie więcej tych linków. No dobra, okej, czyli jednak musiałem tutaj spaść, żeby się czegoś nowego nauczyć, tak więc poskaczmy sobie tutaj po ścianach. Jak on fajnie wygląda w ogóle, jak skacze po tych ścianach, tak sweetaśnie. Jakieś złodupce tutaj próbują mnie atakować. A rozumiem teraz, czemu przydadzą się upgrade'y na to, żeby przylatywały do nas te kuleczki, bo one czasami mogą wpadać w jakieś takie niefajne miejsca, widzę. I to może nam nie pasować. Ja jestem właściwie pewien, że nam może nie pasować. Aha. Kurde, coś tam jeszcze spada z góry, jakie złodupce chcą nas atakować. No jak ci słodziaśnie. O wow, nie tu chciałem.
Jak się słodziaśnie po tej ścianie wskakuje. Muszę tylko na kolce uważać, bo to widzę. O właśnie, tutaj nie mogłem wyskoczyć. Myślałem, kurde, czemu? Dlaczego? No ale cóż, już wiem. Teraz pytanie, gdzie iść? Pamiętam, że gdzieś tutaj były drzwi, do których ja nie mogłem wcześniej wejść i to był mój główny problem, ponieważ nie miałem wszystkich tutaj potrzebnych mi, no wiecie, potrzebnych kluczy, które się tutaj używa do otwierania drzwi. One były chyba tutaj, tak, tutaj były te drzwi, no dokładnie. Nie mam jeszcze wszystkich kluczy, które muszę mieć. O fajnie, kluczyk tak ładnie do nas jeszcze wraca później. Gdzieś tam do góry nie mogłem wyskoczyć, ale kontynuujmy może. Chodźmy tutaj w lewo. Nie, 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 to muszę zejść jeszcze niżej. Nie, idziemy tutaj w lewo. Żadnych punktów umiejętności nie mam, więc nie będę teraz się bawił w rozdawanie tego, bo nie mam nawet co. O Jezu! Jestem silniejszy. Skacząca gnida. O Boże, jakieś pajunki tutaj. Co to jest? Tego chyba nie zniszczę. To się ryje przez ziemię. Dobra, to widzę jakieś po prostu pułapki, których będę musiał unikać. No, jak ładnie. Soul Link nam się zrobił. Ale umiejętności nadal nie mamy. A szkoda. Jak tam kurde wejść? Ha. Aha, tu mam ten kamień. Prawy trigger, dobra. Okazuje się, że w tej grze jest masa licencjonowanej muzyki, co oczywiście jest dość dużą przeszkodą, ale nieważne jaka muzyka się trafi, jaka się nie trafi. Nie będę tutaj ani narzekał, ani kurde nie wiem, nie nagrywał tego dlatego, że jest licencjonowana muzyka. Ha, jak ja mam... Do czego ja mam tego kamienia użyć? Czy ja muszę ten kamień przepchać tutaj? A, chyba będę musiał go jakoś przepchać, tylko muszę tych kolców pieprzonych unikać, bo one mi zrobią kuku. Spróbujmy tak, teges. Dobra. Niech on jeszcze raz sobie obok nas przejedzie. I zasuwamy do przodu. Ech, dobra. Poczekajmy, aż przejedzie. I lecimy do przodu. A właśnie, tutaj bym nie przeskoczył. Mamy ostatni kluczyk, który był nam potrzebny, perfekcyjnie. Mamy też tutaj znajdźkę u góry. Punkty umiejętności to kurde podstawa. Jeszcze w moim przypadku, gdzie jestem kurde wielkim miłośnikiem syndromu upgrade. Dobra, robimy przekładnię. Co ta przekładnia nam zrobi? Coś się tutaj opuściło, tylko...
Mam przeciwnika, którego na pewno chętnie bym tutaj zaciućkał. Aha, to mi pozwoli wskoczyć tutaj. Co to jest? O, dobra. To był kawałek tego. Kamień mapy, powiedzmy, nazwijmy to kamieniem mapy. Kurde, gdzie to było dokładnie? To było chyba tutaj. Muszę sobie zapamiętywać, gdzie takie rzeczy są. Tutaj i w dół chyba było ten cały kamień, do którego mogę to coś wpakować, tak mi się wydaje. Tak więc chodźmy. Tak jest, proszę bardzo. Wkładamy. Co to zrobi? Coś nam odblokuje chyba. Aha, pokazuje nam mapę w taki sposób. Czyli to nie jest coś, co powiedzmy, jak nie zdobędę, to stracę, tylko jest to pewne ułatwienie. Taki zaszarzony obszar mapy nam pokazuje, żeby nam łatwiej było się nawigować. Okej. No dobra, tutaj mogę iść, tutaj mogę iść, a tam u góry miałem zablokowaną drogę. Dobra, tutaj chyba zwiedziłem wszystko, co się da. Tak więc weźmy się, wróćmy. A, szalone ataki. Kocham po prostu atakować w tej grze, bo to tak po prostu pięknie wygląda. Nie tylko nowy level będzie, znaczy nowy punkt umiejętności może bardziej. I tak, tam do góry nie mam absolutnie jak pójść. Zastanówmy się, czy... O Jezus Maria, ty kolego. Co ty tam, gdzie ty mi tam skaczesz? A jeszcze się nie nauczyliście. Ach, kuleczki. Tutaj miałem coś, tylko tutaj nawet w tej chwili z tą umiejką i tak mi to, czuję, niewiele da. Ała! Jak śmiesz. No, stamtąd to ja mogę chyba co najwyżej zeskoczyć na dół, ale raczej na pewno nie wejdę tam do góry, chyba że może jakiegoś double jumpa odblokuję. Tego też nie tknę, więc chodźmy po prostu na lewo. Muszę też pamiętać, że moja umiejętność stawiania tego światełka niebieskiego to nie tylko jest rozdawanie punktów, ale też po prostu save point. Dobra, otwieramy. No jak ładnie, no jak ładnie. Kontynuujmy. Mam tutaj złodupca jakiegoś, ale go na razie nie tknę. O Jezus Maria! Jakieś strzelające kwiaty jeszcze mi tutaj będą atakowały. Ach. Ale tutaj całkiem przyjemnie w Orim się postać kontroluje, więc to może nie będzie jakoś strasznie problematyczne. Tylko będę miał dobry timing. Dobra, mamy kolejny fragment do otwarcia drzwi, tylko nie... Ała! Kurde, no. Ała! No, kurczę, tego kwiatka też nie mogę dotykać? To już ładnie, kurde, jeden punkcik życia mi tylko został, muszę uważać. Najlepiej też zebrać to, co jest tutaj. Aj, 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 aj.
A, no, kurde mol, pieprzone kwiatki, ale dobra, udało się. A, paradoksalnie najkurde trudniejszy moment do tej pory, jaki się tutaj pojawił. Ale mamy trochę życia tutaj w tych kwiatuszkach, jest ono, więc nie jest źle. A co to jest? Kolejna nowość dla mnie, ja pierniczę. Aha, jeżeli zbierzemy dość energy cellów, otworzą nam drogę. Aha, muszę mieć więcej tych kulek energii, co? I to nam otworzy przejście gdzieś tam w prawą stronę. Ale to nam na razie nie jest potrzebne, może jeszcze dane będzie mi tutaj więcej tego zebrać. Chodźmy przed siebie. Postarajmy się nie zginąć. Widzę, że tu najtrudniejsze to będą chyba elementy platformowe. Tam nie przejdę. Więc progresujmy w tę stronę. O Jezus Maria, to będzie interesujące. Ach, kurczę, zapominam, jak tutaj w ogóle działa to skakanie po ścianie. O, dobra. Tam coś strzelało do mnie chyba, nie? No właśnie. Och, kurde mol, musiałem... Czy ja naprawdę mu... Jak mnie kurczę cofnęło? Co za bullshit. Czyli tutaj... O ja pierniczę. No dobra, strasznie tam zderpiłem. Normalnie spadłem prościutko tam, gdzie nie chciałem spaść. I to wszystko mi się cofnęło, co ja tutaj zrobiłem. O Boże, Boże. No dobra, ale to już wiem, gdzie chodzić i jak chodzić, więc załatwmy to szybko. Będzie po kłopocie. Muszę się skupić na tym, żeby mniej życia potracić na tych pierdzielonych plujawkach, które mnie tam chcą zniszczyć w każdym momencie mojego życia. Ale tyle progresu stracone. Muszę częściej te checkpointy dawać. No i żem zapomniał, że tutaj jest przeciwnik. Tutaj już chyba nic nie było do roboty. Znaczy, tak czy siak mogę pójść tutaj w lewo. Giń! Ja pierniczę. No dobra, gra zaczyna ujawniać swoje pierwsze elementy bycia trudną, myślę. Och, kurde, muszę znowu przepchać ten pierdzielony kamień. A, to jeszcze jest ten przeciwnik, no tak. Dobra, nic się nie stało. Tutaj mam w ogóle znajdźkę. Punkty experience'a. No dobra, hopsamy. O nie, nie, nie. Podsuńmy to sobie bliżej, bez spiny. Przeczekam, aż to coś mi tutaj przejedzie. Na spokojnie. Cholernie dużo tu znajduję miejsc, gdzie mogę, kurczę, checkpointa sobie postawić, więc czemu tego nie robię? Dobre pytanie. Czy zdążę? O kurwa, nie zdążę. Dobra. Muszę to jednak bezpiecznie podchodzić do sprawy, bo one są tak synchronizowane, że jak nie będę bezpiecznie podchodził do sprawy, to To w ogóle kolejność obracania się tych pieprzonych kolców mnie tutaj załatwi na dobre. Okej, i do przodu. Dobra, mamy kawałek do drzwi. Zaraz znajdziemy tam też ten fragment kamienia map. Rozwalmy to na spokojnie, żeby mnie nie dziabnęło, bo tutaj byle dziabnięcie zabiera naprawdę dość zauważalną ilość życia, tak myślę. No chodź tutaj. Jebie, bie, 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 proszę bardzo. Na szczęście w to trafiłem, była szansa, żebym w to drewno nie trafił, wtedy by było gorzej. Dobra, wracamy w takim razie, odblokujemy sobie ten kawałek mapki, bo to zawsze przydatna rzecz. Większy damage, kurde, muszę, nie wiem, jakaś większa liczba życia by mi się przydała. Tak teraz stwierdzam, żeby móc więcej, powiedzmy, lamienia przeżyć bez większych konsekwencji. Albo sobie tam checkpoint po prostu walnę zaraz przed tymi skakajkami. Skoro już wiem, że tam gra bardzo łatwo jest w stanie mnie zrobić w bambuczo, to muszę do wyżej podejść, żeby drzwi otworzyć. Tak też chyba teraz zrobię. Tych tutaj niebieskich, z niebieskiego zasobu do tworzenia tych całych, do tworzenia checkpointów znajduję cholernie dużo, więc tak naprawdę czemu tych checkpointów nie robię? Nie wiem. Do przodu, Ori, do przodu. No i się zaczyna. Stawiamy sobie checkpoint. Gra zapisana. O Jezus Maria. To mogę sobie stanąć u góry. To lepiej trochę. O kurde, no i właśnie kwiatka też nie mogę dotknąć, to jest najgorsze. Dobra, mam jeszcze 3 punkty życia. Nie jest tak źle. A, no, nie dziabnęło mnie, ale ja pierniczę fart. O kurde, zdobyłem życie, straciłem życie. Pięknie. Okej. To się nawet udało. Tutaj mamy te drzwi, które mi gra znowu przedstawi. Albo nie, nawet nie przedstawi. Gra wie, że ja już tutaj zlamiłem. Nie, jednak przedstawi. Tak, to już czytaliśmy. A, tutaj trzeba mieć odpowiednią ilość solinków, żeby te drzwi sobie otworzyć. Nawet trzeba je poświęcić, żeby takie drzwi otworzyć. Pytanie, co to daje? Nie wiem. I trzeba je mieć naraz, to też jest rzecz warta wspomnienia. Dobra, no to jeszcze raz to.
Dobra, to nawet się udało. To sobie tutaj zróbmy. A w sumie to zapiszę sobie grę jeszcze raz. A co ja się będę? Dużo niebieskiego znajduję. Hopa! Dobra, wskoczyłem tutaj. Tylko tam jest coś fajnego chyba. Tutaj chcę sobie posiedzieć chwilkę. O, tutaj chciałem wejść. Tutaj widzę, mam jakąś ryzykowną grę. Ale nie miałem wyboru, musiałem tam zaskoczyć. Tutaj w sumie mogę zrobić tak. O ja pierniczę, żeście se kurde wymyślili miejscówkę. Tam też mam jeden kluczyk, który muszę chyba zdobyć. Tak mi się wydaje. Zapiszmy sobie grę tutaj. Będę zapisywał co 3 minuty. Gra mi pozwala, to co ja się będę ograniczył. Zresztą tutaj mogę na lajcie sobie wskoczyć z powrotem. Ja mogę sobie cofnąć jeszcze tego Soul Linka, żeby go zapewne odzyskać. Nie, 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 umrę. Ja pierniczę, mam jeszcze tylko jeden życia. Domyślam się, że to mi nie przywróci życia, jak skorzystam, a już miałem nadzieję. Dobra. O, debilizm maksymalny. Ha, widzę, że tutaj Soul Linki mają jakiś taki... Ha, nie wiem, cooldown pseudo? Dobra, to nieważne. Nie, zły pomysł, bardzo zły pomysł. Dobra, udało się. Tylko po co jest w takim razie tamten drugi kujek tam? Tam się tak gdzieś wejść pewnie. Jakieś super tajemnice tam są. Nie mam ostatniego klucza. Ja pierniczę, gdzie on jest. Nie mam zielonego pojęcia. Może tutaj? Gdzie jest ostatni klucz, goddammit? Pewnie gdzieś tutaj... Nie, a, nie, a! Pewnie gdzieś tutaj z tej strony, tam na tym drzewie obstawiam. Dlatego tam jest ta ściana zrobiona. A. Dobra, jestem debilem. <laughs> Zapomniałem, że tego przecież nie zebrałem, bo zginąłem. Dobra, to teraz szybka akcja. Może uda mi się nie umrzeć. Umrę. Nie, nie umrę. Pięknie, mamy 4 klucze, otwieramy i idziemy. No dobra, gra lekko wymagająca, no ale cóż, no platformówki niczym innym się pochwalić nie mogą. Wow. Ja pierniczę, co tu się w ogóle dzieje? Szalone rzeczy. Co to jest za przejście? Nie, nieważne to przejście, mam iść do drzewa, drzewo jest tutaj u góry, więc chodźmy, znaczy na prawo.
Dobra, to może będę starał się tłumaczyć lekko te napisy. Chodź tutaj i wysłuchaj naszej historii, to była noc ceremonii światła, to było nasze światło, którego ona nienawidziła. A może będzie filmik? Okej. Czyli jakiś Kuro ukradł coś, co się zwało Sein, to było to światło drzewa, jak widzieliście, zgniótł to i wyrzucił. Otrzymałeś światło drzewa dusz, założył w tobie nadzieję. Posłuchaj teraz uważnie, musisz zrozumieć. Drzewo dusz utrzymywało trzy żywioły światła, a w odwrocie powiedzmy, no i dzięki temu Nibel było zbalansowane i bezpieczne. Nibel to obstawiam cała ta kraina. Żywioł wody, tam gdzie jest Ginso Tree, drzewo Ginso. Żywioł wiatrów w ruinach Forlorn. Zapewne. Żywioł ciepła pod ogniami góry Choru.
Żeby przywrócić Nibel do swojej starej formy, musimy rozjarzyć ich światło, zanim będzie za późno. Pierwszego znajdziemy za Spirit Coves na drzewie, gdzie kiedyś pływały wody. Okej, czyli kierujemy się na prawą stronę. Cel: znajdź drzewo dusz. Możemy zapisać sobie grę. No dobrze, okej. Soul Linka mamy zrobionego, czyli teraz musimy się udać zapewne na prawą stronę, tak więc nie widzę, jak byśmy mieli inaczej tam iść, jak tędy. Tak więc chodźmy, cokolwiek się tu nie będzie działo. Valley of the Wind. No nie, idziemy do Hollow Grove. Nie ma co się opierdzielać, co tu się dzieje? Ziemia jest niestabilna, okej, czyli po kamieniach lepiej nie łazić, bo... O Jezus Maria, przeciwnik. Pytanie, czy tam nie ma czegoś interesującego pod spodem. Ja bym sobie tutaj, kurczę, chętnie wszedł. Ale nic się nie dzieje, stoję na... No dobra, to widzę. Chyba nie mogę się tam jednak na własne życzenie zrzucić, a szkoda. Dobra, poskaczmy trochę jeszcze po ścianach. Tu na górę. Tylko jak tam teraz do góry mam się dostać? No chodź tu, chodź. Ła! Hej, mnie dziabnął, no. Strasznie szybko się zrespawnował ten przeciwnik, muszę przyznać. Może ja muszę zrobić to w taki sposób. A nie, wait a second. Dobra, chyba jednak muszę spaść tam na dół, innej opcji nie widzę. Muszę jeszcze zastrzelić tego po raz kolejny. Jak na taką bliskość tego drzewa dusz to... Aha, dobra, wiem już, co muszę zrobić. Ten przeciwnik musi mnie tutaj dziabnąć. No chodź, chodź. Wzywam cię tutaj, bo on tak strasznie grzmoci po tej ziemi. No właśnie. To był mój cel. Żeby on spadł tutaj na dół. Życia nie potrzebuję. Kwiatuszka mogę rozwalić. Jak te trasy się tutaj teraz budują? Chodźmy może w tą stronę najpierw. Aha, tutaj już byłem. Ja pierdzielę, czy ja właśnie poszedłem totalnie źle, czy mi się tylko kurde wydaje? Nie, tutaj jest kolejna moc, dobrze. Ano, dusza, która tutaj umarła, była silna i odważna. Posłuchaj jego głosu, będziesz w stanie skupić nasze światło. O, kolejna umiejętność widzę.
Charge Flame. Żeby użyć tej umiejętności, przytrzymaj X, żeby naładować, a potem puść, żeby zdetonować i zadać obrażenia wszystkiemu w pobliżu. No dobra, fajnie, to mi się podoba. Chodźmy sobie i zapewne tak się będzie te bramy niszczyło. A, patrzcie jak ładnie. Tutaj była właśnie jakaś jeszcze ściana w tym miejscu, której nie mogłem rozwalić. Ale to może jest temat na jakieś przyszłe czasy. A co my mamy tutaj? A, patrzcie ile doświadczenia. To mi się podoba. Dobrze, nareszcie dostajemy wreszcie jakieś kurde punkty doświadczenia. Tego mi brakowało w sumie. Mamy iść tutaj, mamy iść tam. Może wejdźmy sobie tutaj do góry. Zdobędę te dziabongi. Zróbmy sobie soul linka. I pomyślmy nad jakimś punktem umiejętności w takim razie. Większość znajdziek leci w moją stronę. Nie wiem w ogóle czemu to wziąłem. Aha, dobra, rozumiem. Dzięki tej umiejce ja mogę sobie teraz zebrać z powrotem to światło chyba. Tak? Nie jestem pewien. O. Aha, mogę rozpalić na nowo to światło, że jakby zasejwować w tym samym miejscu grę jeszcze raz, nie marnując punktu chyba. Dobrze, rozumiem, tak to działa. Robienie soul linka przywraca jeden punkt życia. Te floaty do mnie lecą. Aha, dobra, a to moją nową umiejętność mi teraz będzie boostowało, czyli zwiększa zasięg i obrażenia Charge Flame'a, co? Może weźmy sobie, żeby te pick-upy leciały w moją stronę, to może być ciekawe. Gdzie tu iść? Kurde, tyle opcji tutaj jest teraz. Mogę sobie tutaj na dół zeskoczyć. O, proszę bardzo, jak miło. I to ile, kurde, większość tego paska. Mogę teraz też zniszczyć tę ścianę, żeby sobie otworzyć tutaj przejście. Zebrać soul linka. Wow, było piękne. To teraz to mogę dopiero załatwiać przeciwników, a nie takimi pypciostrzałami, ale pypciostrzały też mają w sobie jakąś magię. No dobrze zatem, ja się wrócę tutaj do mojego światełka, które miałem. Zapiszemy sobie grę i skończymy odcinek. Odcinki z Oriego będą właśnie tak dwudziestoparą, myślę, minutowe. Bez przesady. A, chciałem naładować uderzenie. Nie mogę? Aha, naładowanie... Te uderzenia coś zużywają tego. Czekajcie, szybki test. Tak, te wybuchy zużywają te niebieskie tutaj nasze soul linki. Warto pamiętać o tym fakcie, niewątpliwie. Dobrze, dzięki wielkie za oglądanie, ludzie. Mam nadzieję, że się wam ten odcinek Oriego podobał i do zobaczenia w kolejnym.